Witam Was serdecznie, korzystając z przerwy technologicznej spowodowanym tym opadem, który właśnie przeleciał sobie na Świdnicę. Od razu się ochłodziło, na Uwrociu jest kwazar i kwazar taki z 1,70 m. Uuu, ale ma rolnik rzepak. Tu niestety mi ślimaki, go chyba prawdopodobnie ślimaki zjadły. Tam gdzieś jest groszek. Ale myślę, a z rzepakiem to jeszcze luz, pojadę nad morze, wrócę. Taki grzyb. A Umberto se już idzie swoim rytmem. I tak mu się przyglądam. Nie wiem, czy to mróz zwalił, czy to po prostu już. Oby już przymrozku nie było, bo przymrozek w tej fazie to już jest amen w pacierzu. Amen w pacierzu. No i tutaj sobie są mniejsze miejsca, lepsze, gorsze. Tu jakaś zieleninka fajna wyrwiemy. O! Rzepik! <laughs> Haha! Już kolejny znowu. Trzeba będzie tu szybko z kukurydzą skoczyć. Teraz gdzieś tu może wyjdę. Zobaczcie, jeden rzepak jak ma miejsce, co on tutaj wyrabia. Ojej, jaki będę mokry. Ale tu rzepiku. Ha. Ale tu rzepiku. Krysie rolniku. Zobaczcie, groszek był rzucony tak pomiędzy rzepaki. O czym właśnie mówiłem, że jak ma rzepak miejsce. Zobaczcie, to jest liniówka. Trzeba schodzić z obsady. Znaczy u mnie i tak jest te 20 sztuk czy 25. Ale zobaczcie, jaki jest groszek rzucony. Nie, no aż idę zobaczyć, bo nie wierzę. Widzicie? Wrzucone, zmieszane łyżką. Rośnie. Kurwa oset. Ale jaki tu fajny groszek. On większy niż ten, co siałem, kurde, prawidłowo. Czyli w tym roku znowu trzeba było poczekać. Tak, zarósł chwastami, wciul am. Naprawdę, tu groszek ręcznie rzucany, mieszany kultywatorem jest lepszy ten, co posiany siewnikiem. Coś nowa technologia. <laughs> Ale weź ręcznie 5 hektarów <laughs> groszku, czy tam 4 nawet, czy 5, weź wyrzuć ręcznie i zmieszaj. Weź go zmieszaj. Tutaj to już patrzcie, jaki to jest groch. Normalnie szok. Ale co tu się stało?
Widzicie? Prawo, lewo. Tu jeszcze azot gdzieś leciał, bo tu parę rzepaków było, a tu już nie leciał. I w tym roku trzeba było dać, patrzcie, jakie to jest groszysko. Myślę, że takiego w polu nie mam. Taki dziad jak skurczysyn. Jednak tak w tamtym roku. A miałem takie 300 litrów mi zostało, trzeba było wziąć i walić. Może coś wytestujemy w grochu, jakieś bakterie. No przecież on to jest normalnie piękny, on tu się pomieszał już tymi wąsami, zaczął się tutaj plątać. Mówię, no lepszy groch niż ten siany. 100%. Nawet ten bez azotu. On i tak jest lepszy niż tamten, co jest posiany. Aaaa! No i tutaj są braki właśnie w obsadzie rzepaku. No ale nic, no, nic nie poradzimy. Ale widać, jak kwazar wypierniczył, nie? To na 100% jest kwazar, bo tu dosypywałem kwazar na uwrocie. Kolejny przykład. No zobaczcie sobie. Ile jest? I o pierdyle, nie? No jest po prostu ogrom. Ale bardzo mnie ciekawi, jak te uszkodzenia mrozowe. Następny. Pojedynczy se stoi jak mur beton. Normalnie jakby dziki był. No, powiedzmy sobie teraz. Czy te liniówki to są tak, o, teraz pięknie widać, o, opryskiwacz tam sobie zaparkowałem. Jakie jest odcięcie? Pół metra wyższy. Ole się tu kwazar szaleju najadł. Tu Umberto jest mniejsze. Tu tak samo widać przecięcie. Kwazar Umberto. Umberto jest niższe. A czy gorsze? Nie wiem, chyba nie. Tu tak samo gdzieś sobie pojedynczy stoi. Też od dołu ma wciul pędów bocznych. Coś ma padać w poniedziałek, we wtorek przerwa i w środę następny deszcz. We wtorek, no jednak myślałem, że opóźnię zabieg na płatka, ale go nie opóźnię, bo tak naprawdę już łuszczyny są. To on już jest opóźniony. A to wszystko ten jedna ciepła noc, to 16 stopni rano i już jest, o, tam na dole widać, płatki sobie leżą. Huh. Tamten nie mój sprawa, żebyście nie myśleli, bo akurat rzepak jest koło rzepaku. Mój jest tutaj. No pięknie to wygląda dzisiaj. Ja mówię, a nie jest taki ten, no. To, co go spotkało, te przymrozki, te pęknięcia, on tu już nie jest taki gruby. No ale dobra. Siany we wrześniu. Tu akurat chyba drugiego był. Bo wiem, że tu przyjechałem, a tam był trzeci, czwarty, albo za jeden dzień zasiałem, jakoś tak. Wiem, że tu byłaby Albo drugi, trzeci, albo tu w jeden dzień. No to sobie ewentualnie jeden dzień różnicy. Musiałbym gdzieś te zdjęcia sobie popatrzeć, bo miałem tu zdjęcia. No i gdyby tutaj nie te zmasakrowane uwrocie, które najwięcej tu plonuje, to byłoby ekstra. Nawet niewiele tutaj tych chwastów też rośnie. No, rumianek się pojawił. Nia. Nowiuszkie buty. No. Dobra. Będziemy hakać kiedy indziej. No jest tutaj taki potarmoszony. Ale tu mamy taki żywy przykład, że jeden rzepak, co jest taki... Dwa w sumie. O, tu jest jeden. Prędzej. O, tu jest taki jeden. Co on sobie tutaj... Nie wiadomo też, czy tu już azot dawałem. Oka się uchowała. No ale dawałem, bo tu po groszku widać. No przecież. Ach, ciulu ty. No i co tu było wsiać? No tylko ten groszek. Nic innego mi tu nie przychodziło do głowy. To jeszcze jakaś pszeniczka fajnie urosła. Też ma resztki słomy chyba. Jeszcze resztki słomy są tutaj zmieszane. No i buciki mokre. No i tak wygląda Umberto. Umberto Kwazar. Haha. Umberto jest hybrydą. Kwazar jest liniówką. No i tu mamy też właśnie takie przykłady, gdzie takie rzepaki sobie stoją same. Same, zobaczcie. To co, schodzimy jeszcze mniej? Przydałoby się, tak by idealnie posiał 20 sztuk wystarczy, naprawdę. To patrząc po nich, pojedynczo, gdzie on w ogóle nic go nie zasłania. Nic mu tutaj nie konkuruje, z lewej, z prawej strony dookoła. To jest mnogo, <clears throat> mnogo tych pędów. No, jakieś ciekawe doświadczenie. Niekoniecznie je chciałem, żeby powstało, no ale samo z siebie powstało. No i no, rzepik też sam siebie powstał. <laughs> A to co to jest? Kiedyś myślałem, że to facelia, bo kiedyś nasiałem, ale mówię, ile tej facelii będę miał? Całe życie facelia? Nawet nie wiem, czy ona tutaj była. Coś mi to nie pasuje mi na facelię. Już kurde, ledwo to się trzymał. Bryły i tak się przyjął. No, aż to. Ale przerwa niespodziewana, to jeszcze pójdę, coś powyrywam, pozaglądam. Ach, taki film z rzepaku. Normalnie sporadyczny. Sporadyczny. Hop. Pszenica. No. Tu również jest.
Dziad pieprzony. Spadaj, dziadu, normalnie już się nie chcę na oczy widzieć. O, fiołek. No i tak właśnie, jak jest prawidłowy rzepak, to takie coś nie ma miejsca, żeby się przebiło. No ale z tego względu, że tutaj jest już miejsce, no a jesteśmy kilka miesięcy po zabiegu odchwaszczającym, no to się tutaj przyjęło, ale podoba mi się to wszystko. Mimo wszystko podoba mi się. Tylko nie podoba mi się ten rzepik tutaj. Dobra, urwiemy go chociaż. No tu przykład zagęszczone. O, jaki ładny oset, już się dało wręcz opryskiwać. Psik, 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 psik. Psik, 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 psik. Tam właśnie na górze ten rzepik też jest, już go widziałem. To już mówię, kolejne pole znowu z rzepakiem przerwa. No, trzeba jakieś nowe grunty, gdzie nie były rzepaki, gdzie nie były te wapna z cukrowni. Nie było stosowane. Nowe pole trzeba. Kurde, na Świdnicy też myślę, że jak gdyby, nawet gdyby miał zostać, to też tam jeden raz się uda. Powinno się udać. Pozdrawiam Was serdecznie.